Cześć! Zaczynam serię numerologiczną na tym kanale, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Numerologia. Dość skomplikowana, ale jakże fascynująca nauka. Dla mnie numerologia jest jakby poszerzoną psychologią. Dzięki temu narzędziu możemy dowiedzieć się wiele rzeczy o otaczającym nas świecie oraz o ludziach, jak i o nas samych. Możemy wyliczyć, jaki mamy charakter. Możemy wyliczyć, jaki mamy potencjał, często ukryty, jakie mamy blokady w podświadomości, z czym przyszła tutaj zmagać się nasza dusza w tym wcieleniu. Możemy wyliczyć, jakie energie w danym czasie będą nam sprzyjać, a czego na przykład unikać i wiele, wiele więcej. Jeżeli interesujesz się już numerologią, to zapewne wiesz, czym jest droga życia lub inaczej nazywana wibracją główną. Jeżeli nie wiesz, jak obliczyć wibrację główną, wystarczy, że dodasz dzień, miesiąc i rok urodzenia. Po zsumowaniu daje ona właśnie wibrację główną. Ale e, wibracja główna to nie jest wszystko. W numerologii dokonuje się wiele obliczeń i dopiero taki całościowy portret daje nam mm, takie holistyczne spojrzenie na wszystkie energie, które dotyczą danego człowieka. I ja dzisiaj będę mówić o archetypach wibracji jeden. Dlaczego o archetypach? Chciałabym mówić o takiej czystej energii. Co mam na myśli o czystej? Dajmy na to, wzięlibyśmy tutaj, postawili teraz dwie osoby. Obydwie osoby będą z wibracji głównej jeden, natomiast jedna, pierwsza urodziła się pierwszego stycznia, druga urodziła się ósmego czerwca. Pomimo tego, że obydwie osoby są z wibracji głównej jeden, to każda z nich będzie zupełnie inna, będą się bardzo od siebie różnić, ponieważ, tak jak mówiłam, wibracja główna nie, nie określa nam jednego i wyłącznie typu człowieka. Na to składa się wiele, wiele innych podpunktów. Więc jeżeli jesteś numerologiczną jedynką, zapraszam Cię do oglądania, ale jeżeli Twój dzień urodzenia po zsumowaniu to jeden, jeżeli urodziłeś się w styczniu lub w październiku, lub jeżeli dzień urodzenia i miesiąc urodzenia po zsumowaniu to jest wibracja jeden, to również zapraszam Cię do oglądania, ponieważ masz w swoim portrecie, masz w sobie właśnie jakieś jakości tej wibracji jeden. Ja mam tutaj kartkę, więc czasem będę spoglądać sobie w dół, żeby um, o wszystkim powiedzieć, żeby o niczym nie zapomnieć. Będę mówić tutaj o plusach i o minusach e, tej numerologicznej jedynki, ponieważ jak tutaj wszystko na tym świecie jest dualne, tak i my jesteśmy dualni e, i posiadamy w zależności od poziomu naszej świadomości w sobie różne jakości tej wibracji, tak? E, I teraz zacznijmy. Czym jest w ogóle wibracja jeden? Wibracja jeden to jest początek, to jest praprzyczyna, to jest bardzo silna męska energia, to jest taki ognisty temperament. E, Numerologiczna jedynka to jest e, ja, to jest ego, to jest pewność siebie.
Numerologiczna jedynka to jest właśnie taka osoba bardzo pewna siebie, nie bojąca się, to jest odwaga. Ona nie będzie się bała powiedzieć swojego zdania, wyjść przed szereg, e, zgłosić się do odpowiedzi, powiedzieć czegoś, powiedzieć coś. Ona mówi po prostu bez ogródek, jeżeli ona jest czegoś pewna, to ona idzie naprzód, ona wie, czego chce. I numerologiczna jedynka właśnie ma coś takiego w sobie, że ona wie, czego chce i ona będzie szła konsekwentnie, czasami po trupach do swojego celu. Tutaj trzeba właśnie uważać, aby numerologiczna jedynka też czasami spojrzała na innych ludzi. E, wibracja numerologicznej jedynki to jest innowacja, to jest pionierstwo. Bardzo wiele numerologicznych jedynek to są wynalazcy. Dlatego, że numerologiczna jedynka jest kreatywna, ma mnóstwo pomysłów i ona potrafi i uwielbia tworzyć coś od podstaw. Często jest tak, że numerologiczne jedynki, które miały ciężko w dzieciństwie, wiecie, zaczynają od zera i one potrafią naprawdę zbudować ogromne rzeczy, w sensie zbudować swoje życie od zera, nie mając żadnych podstaw, żadnego wsparcia. To jest właśnie taka kreacja. Numerologiczna jedynka to jest właśnie ta kreatywność. To jest mm, kreatywność, ale tutaj trzeba też zwrócić uwagę mm, na to, że numerologiczna jedynka jest kreatywna i ma mnóstwo pomysłów, natomiast nie zawsze wszystko kończy, ponieważ nie ma cierpliwości. I tutaj jest wyzwanie dla numerologicznej jedynki, aby pracować nad cierpliwością. To jest bardzo ważne. To jest charyzma. Osoby spod wibracji jeden są bardzo charyzmatyczne, to jest ta właśnie energia, to jest ten ruch. I ta charyzma to takie wyjście przed szereg daje im taką energię lidera. I nie mówię tutaj tylko o takiej energii lidera w pracy, wiecie, ale też na przykład w domu. To są osoby, które lubią zarządzać, lubią mieć, wiecie, kontrolę, kontrolę taką pozytywną, chociaż też właśnie trzeba tutaj uważać, aby nie narzucać innym swojego zdania za bardzo, czy to w domu, czy to w pracy. Natomiast one muszą coś zarządzać, one muszą mieć szansę, aby podejmować decyzje, aby być, wyjść przed, przed innych. Numerologiczna jedynka właśnie idealnie sprawdzi się jako zarządzająca firmą, zarządzająca mm, e, swoją firmą, czy też zarządzająca czyjąś firmą. E, ona nie sprawdzi się w pracy z ludźmi, w takim w, w sensie w pracy w grupie, bo ona musi wyjść przed szereg. Dlatego To jest taka idealna energia właśnie bycia liderem. Jedynka też nie sprawdzi się w pracy w zamknięciu. Jeżeli zamkniemy jedynkę na osiem godzin w pracy, to zmarnujemy po prostu jej potencjał. W takim sensie w zamknięciu w jednym pomieszczeniu. Jedynka musi być w ruchu, ewentualnie powinna mieć kilka zadań w ciągu dnia do zrobienia, aby nie było tej monotonii, aby nie robiła tylko jednej czynności, ponieważ jedynka będzie się marnować, ona po prostu straci siłę i zamknie się w sobie. Jedynka to jest niezależność. Ona nie lubi prosić się nikogo o pomoc. Ona, ona lubi tworzyć sama, rozwiązywać problemy sama i ona jest po prostu niezależna. Właśnie takim wyzwaniem w ogóle jedynki jest to, aby nauczyć się mm, bycia takim autentycznym, by odkrycie w ogóle siebie, odkrycie swojego ja i bycie niezależnym. I przez to, że jedynka jest też niezależna, ona nienawidzi wręcz, jak ktoś wtrąca się w jej życie bez pytania. Sama też szanuje przestrzeń innych ludzi, ale tutaj też zwracam uwagę dla osób, które mają numerologiczne jedynki w swoim otoczeniu. Nie wchodźcie z butami bez pytania w ich życie i nie wtrącajcie się, bo one tego naprawdę nienawidzą. E- Jedynka to jest właśnie ta odwaga. Jedynka to jest, to, to jest ta energia takiego mm, wyjścia naprzód. Jedynka ym, nie boi się powiedzieć swojego zdania i często jest tak z tą, yy, z tą jedynką, że ona bardzo lubi gadać, mówić, gadać, wręcz powiedziałabym paplać. <laughs> Jedynka lubi mówić. Ona ma, to jest ruch i ona nie, nie powinna tłumić swoich emocji, nie tłumi swoich emocji yy, zazwyczaj i ona po prostu wyraża się przez czakrę gardła i bardzo dużo mówi. Może być to potok słów, może być to właśnie takie szybkie mówienie, może być to też gestykulowanie, może to być y, momentami krzyczenie. Y, to może być taka, wiecie, temperamentna energia takiego krzyku. Y, jedynka powinna właśnie nie tłumić swoich emocji, tylko mieć tą możliwość, żeby się przed kimś otworzyć, żeby przed kimś się e, po prostu wygadać. <laughs> Jedynka to jest pewność siebie, tak jak mówiłam wcześniej, ale nie zawsze tak jest. Czasami jest tak, że jeżeli jedynka wychowa się w takich niesprzyjających warunkach i nie dostanie od swoich rodziców tej takiej możliwości, aby się wyrażać, aby zostać w ogóle wysłuchanym, to jedynka zostanie tak sprowadzona do takiego wręcz, do takiej wręcz aż patologicznej niepewności siebie i zostanie bardzo wycofana. Ona się po prostu zamknie w sobie i zostanie wycofana. I tutaj wtedy um, jest takie wyzwanie dla numerologicznej jedynki, aby właśnie odkrywała siebie to swoje ja, aby nie siedziała, to jest też ważne, aby nie siedziała w domu, aby się nie zamknęła, nie zamykała się na, na innych, aby wyszła z domu, żeby poruszyć tą energię. Jest tutaj też praca ważna, ważna jest praca z czakrą gardła i z pewnością siebie. E, jak mówiłam wcześniej, jedynka to jest ja, jedynka to jest ego. I tutaj istnieje takie zagrożenie, taki minus, e, jeżeli chodzi o jedynki, aby nie stać się egocentrykiem, nie stać się egoistą, a nie stać się po prostu takim samolubem. Bo jedynka powinna odkrywać siebie, powinna odkrywać swoją autentyczność, swoją, wiecie, autorytarność, ale jedynka powinna robić to tak, wiecie, w swoim zakresie, ale patrząc też na inne osoby, że po prostu, że te inne osoby też są. I tutaj trzeba właśnie zwrócić na to uwagę, aby nie iść tą stronę tego minusu, żeby nie stać się takim samolubem i egoistą. Jeżeli chodzi o relacje, to jedynka z natury jest dość powściągliwa. Ona nie, nie wszystkim okazuje uczucia, nie lubi okazywać uczuć, natomiast jeżeli znajdzie taką osobę, na której jej bardzo zależy, to jedynka jest skłonna do wielu poświęceń, do wielu wyrzeczeń dla tej osoby. Jest to wtedy taki bardzo lojalny, szczery i kochający partner. Tutaj też trzeba uważać tylko, aby jedynka nie w takich relacjach nie była za bardzo zazdrosna, żeby nie była po prostu za bardzo kontrolująca. Jedynka jest bardzo wymagająca. Wymaga zarówno od siebie, często bierze za sie- na siebie zbyt wiele, zbyt wiele bierze na swoje barki. Jest bardzo taka, wiecie, ambitna, to jest ambicja. Natomiast często jedynka ma to do siebie, że wymaga też od innych, jako szef, jako partner, jako rodzic. I tutaj jedynka powinna zrozumieć, że nie każdy człowiek jest taki sam jak ona. W sensie, że często jest bardzo ciężko nadążyć za tempem jedynki i jeżeli jedynka jest w stanie coś zrobić, to nie zawsze druga osoba jest w stanie to samo zrobić, bo jedynka to jest właśnie taka bardzo silna energia i jedynka powinna zrozumieć to, że każdy z nas jest inny, że istnieje coś takiego jak właśnie drugi człowiek, który może mieć, może być dużo słabszy, że ta jej energia jest po prostu zbyt czasami wymagająca. Jedynka jeszcze też chciałabym tutaj nadmienić, że jedynka uwielbia porządek. Mam taką bliską mojemu sercu jedyneczkę, która często się śmieje, jak rozmawiamy, że ona chyba w poprzednim wcieleniu musiała być jakąś sprzątaczką, bo ona nie rozumie dlaczego, ale ciągle musi sprzątać, robić, wiecie, takie generalne porządki.
E, I często jedynki mają właśnie to do siebie, że lubią mieć porządek, zarówno, wiecie, w tej takiej um, strefie fizycznej, jak i też, wiecie, muszą mieć porządek, mieć jakieś plan, plany, cele, wiecie, poukładane rzeczy i w głowie i tak dalej. No i ten porządek jedynce daje taką, takie poczucie kontroli, takie poczucie kontroli i e, nad tym, takim panowaniem nad, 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 nad tym wszystkim. I jedynek jest często tak, że one ma, mogą mieć problem ze skupieniem się, ponieważ mm, są kreatywne i mają mnóstwo pomysłów i często w tej głowie mają tych, um, taki po prostu, wiecie, zalew tych pomysłów, że nie są w stanie się skupić na jednej rzeczy i ten porządek daje im taką właśnie, taką pomoc, taką przestrzeń do tego, aby skupić się na jednym i żeby działać po prostu konsekwentnie i iść do swojego celu. No i tego życzę wszystkim jedynkom, aby obrały swój cel, aby poznały siebie, kim w ogóle są i aby konsekwentnie szły do celu. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż troszkę Wam rozjaśnił energię tej wibracji. W następnym filmiku oczywiście opowiem o numerologicznej dwójce. Na dole zamieszczam linki do mojej strony internetowej, do strony na Facebooku, którą niedawno stworzyłam i zapraszam Was bardzo serdecznie na nią. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas dzisiaj ze mną. Do usłyszenia, do następnego. Cześć!